Cześć, witam Was ponownie. Jakaś tam mała przerwa na kawkę. Zupa jeszcze zbyt gorąca, to jedziemy dalej. Jakiś mam problem z kartą. Nie chce mi, nie chce mi po prostu ze mną współpracować ta karta. No, a my musimy jechać dalej, nie? Odbita hydraulika, odbita. No to jedziemy sobie dalej. Trochę tu jakieś kiełbasy mnie ponosiło. No szkoda, że mi ten mróz odpuścił. No ale już jak tu jestem, no to może się uda coś tu jeszcze wyczarować. Ale zobaczcie, co Kris Rolnik sprowadził. Dwa nowe lustra. Całe ładne, niepopękane. Bo ostatnio jak żonka jechała do skupu, chciałem ją nagrać, ale myślę, że to za duży stres dla niej na razie. Może jeszcze coś się uda nagrać z nią w roli głównej, jakąś tam trasę. Krótko tam gdzieś będziemy jechać. To coś tam jakąś może małą relację wrzucimy. No. Także mówiła, że te lusterka to źle jej się widzi. No to ja jako dobry mąż, no my to trzeba i tak zmienić, bo pierwsze co to jest do zatrzymania, nawet aby cię policja mijała, zobaczy popękane lusterka, no to i tak jesteś pierwszy do zatrzymania. No i jakoś to, to wtedy wygląda. Nawet lepiej się na, przez to wszystko patrzy. No i tu jest ten moment już właśnie, o! Zobaczcie, jak będzie tutaj zaraz go przytrzyma, to jest właśnie te przejście. Już widzę, tu jest taki garbek nasypany. No ale tam było gorzej, tu już jest lepiej. Tu już jest lepiej. Chris zrobił prawie ile? trzy sześćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt. To jeszcze pół hektara, mamy trzy hektary, czyli będziemy, będziemy w połowie. No to myślę, że tu dzisiaj wreszcie, wreszcie, wreszcie jakoś tutaj się już chyba dokoptuję do tego do końca. Tak mi się wydaje. Troszkę cięgno rozkręciłem, bo tu już jest lepiej. Żeby właśnie <clears throat> już ten tył też nie wyciągało, jak wciągam przód, to troszkę je rozkręciłem. Temperatura powyżej trzynastej, no ale jak mówiłem, tutaj już wielokrotnie wspominałem, Że on... Na to wygląda, że ten czujnik źle wskazuje. Przed chwilą wziął mi się, o, jeszcze słońce, to już w ogóle będzie petarda. To już w ogóle będzie petarda. Jeszcze mi tylko tu słońca brakowało na moje... O, i o, uj, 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 rolniku, gdzie jedziesz? No. Powiem wam, że te osiem to tak wolno się wydaje. Strasznie wolno. Gdzieś tam sobie podniosłem procent tysiąc siedemset, jadę. Nie, no tak kierownicy nie można skręcać, bo gorszy uciąg. No. Z góry tysiąc siedemset, pod górę tysiąc osiemset, gdzieś tak zależy jak ustawię. No ale zobaczcie, C dwa, C trzy też idzie, ale ja już słyszę, że jest ciężko. No wtedy osiem osiem, no to wtedy już jest fajnie. Ale C dwa to mu tu dużo lżej. Ładnie się ziemia na powietrzu. No i też ta krysa pszenica się pokazała. O! Do zabiegu. Do zabiegu. Przydałoby się właśnie zrobić jakiś zabieg, ale to nie ma możliwości. No, gdzieś w piątek znowu pokazują opady śniegu od pięciu do dziesięciu centymetrów. No i on tu już o. Tu już o, sumarycznie od razu idzie głębiej. Już tu, no więcej jest warstwy ornej. No i można liczyć na większy plon. No i to widać. No miejmy nadzieję, że tu pod kukurydzkę też się pokaże, że będzie dobry plon. Że będzie dobry plon. Że to będzie dobry plon tej kukurydzy. W tym roku postawiłem na Plantusa. No, zobaczymy, czy postąpiłem dobrze, czy źle. To się okaże. To moje Delikao w zestawieniu z Plantusem, to i tak Plantus wychodził tam chyba około pół tony lepiej na hektarze, aniżeli do Delikao według tych poletek z firmy. No ale Wszystko czas zweryfikuje, pokażę, czy to rzeczywiście są tylko poletka, czy to są tylko... Oj, o jak słonecznie, o jak słonecznie. No chociaż tutaj trochę przymknę tą klapkę. Czy to są po prostu tylko zachwalanki, czy rzeczywiście tak będzie? Czy tylko tak będzie? A gdzie ty, Chrisu, jedziesz? O, jak już kamera na głowie, to rolnik wariował, no. Miodu John Denderkowi. No to nie jest taka fest góra, ale nie można powiedzieć, że jej nie ma. Ale jest tu w miarę, w miarę równo, nie ma tu takich wielkich pochyłości. No i widać to moją pierwszą skibę nierozrzuconą. No ale jak tu no nie masz czego ciągnąć, to ciężko i dorzucić. O, zobaczcie jak słychać, że tak łatwo nie idzie. Deszcze, deszcze. Szkoda tylko, że ten groszek mi się nie udał na rozluźnienie tej ziemi. No ale czy on się udał, czy nie udał, no to ciężko określić, no ale może chociaż delikatnie, no przecież ten korzonek na pewno w tym groszku urósł. No nie ma tak, że on przez tam, nie wiem, te dwa czy trzy miesiące nic nam nie urósł. A raczej trochę urósł. No i tu właśnie zaraz będziemy przejeżdżać ten gorszy odcinek. Za groszkiem będzie się zaczynało tutaj ten gorszy odcinek pola. No, no i temperatura jest już tak koło pół centymetra koło czerwonego. No ale Chrysto już wychodzi tutaj, mierzył czujnikiem, to jest osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt osiem stopni. Nawet nie dochodzi do dziewięćdziesięciu w takiej pozycji. No ale jeszcze zobaczę raz, miernik mam. Pojeżdżę, pojeżdżę tak z pół godzinki ciągiem. Coś tu poopowiadam. No tak, wcześniej wam opowiadałem, dlaczego tutaj oram. Był plan tu gruberem obskoczyć, jest ładnie pocięta słoma, nic by tu się nie było, żadnej tragedii. No ale tu chodzi, że P H jest nieodpowiednie, no i chcę po prostu to zmieszać w jak największym stopniu. W tym roku też, już w tamtym, dwudziestym, też tu wapnowałem i po prostu chciałem I w dziewiętnastym wapnowałem i chciałem te wapno, wiecie, wyrzucić na górę, niech ono tutaj już zwiększa tą ziemię. No i chyba jeszcze po kukurydzy, bo jeszcze się nie dostosowałem. Jakoś takoś jeszcze nie widzę, żebym tutaj miał możliwości na bezorkowy system przejść po kukurydzy. Zresztą tym moim gruberem to ciężko będzie przejść na system bezorkowy po kukurydzy. Dałem sobie ostatnią sekcję hydraulikę, dlatego że blokuje się. No, jeszcze podskoczyło. Wcale nie idzie łatwo. Wcale nie idzie łatwo. Ale no z góreczki trochę podpoczywa na zero. Zmieniłem szerokość pługa na dwa dwadzieścia trzy. Na dwa dwadzieścia trzy. No i jeszcze gdzieś tam pokazuje, że się zaciera. Możliwe, że łupiemy ścieżkę. Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, ale tu chyba idzie ścieżka. Bo tu jest tak jakby trochę mniej słomy. No i takie jeszcze te właśnie te rędzinki. Jeszcze przyjdzie zima. No to jeszcze trochę porozpada się, no ale już naprawdę nie jest źle. No i tu będzie to moje przejście między polami. No to się już ładnie powoli równa. Ale jeszcze tam widzicie, jaka ta ziemia jest tam zabita. Tak twarde było to uwrocie. Tak zmordowane, że no, tysiąc siedemset miodu. Może wam powiem tutaj ciekawostkę też. <clears throat> Ciekawostkę. Ile waży John Den Dender? Jeleń, babcia, dziadek, zwał jak zwał. No ale ostatnio byliśmy z żoną w skupie. Wjechaliśmy na wagę i ja mówię, czekaj, czekaj. Świśniemy, zobaczymy, ile waży ciągnik. No i powiem wam, że waży zacnie. Nie spodziewałem się, że to taka waga ciężka. Bo waży magiczno okrągłe. Wtedy był pełny zbiornik paliwa. No jakieś tam z dwieście dwadzieścia dwieście trzydzieści litrów można policzyć, że było. Coś koło tego.
No i ten obciążnik z Kuboty sześćset. No i na wadze wyszło mur beton równo siedem ton. No to powiem wam, że nie spodziewałem się. No tam gdzieś w dowodzie chyba jest pięć osiemset. No to myślę plus te, no to że jakieś sześć sześćset liczyłem, jak tutaj gdzieś te pierwsze prace nim wykonywałem. A to okazuje się, że on siedem ton. siedem ton beze mnie, bo ja osiemdziesiąt kilo ważę. I równiutko siedem ton wyszło. No, także byłem delikatnie zdziwiony wagą tego ciągnika. Spodziewałem się, że będzie, że będzie, że ona będzie, przymknę już trochę szybę, że ona będzie niższa, ale nie jest. Równiutkie siedem tonek. No to zobaczcie, jak tutaj ktoś klocka wozi z przodu, no to będzie ważył około siedem czterysta. siedem czterysta. O to jakby on był tutaj kapcie miał pięćset czterdzieści, sześćset pięćdziesiąt, to można by powiedzieć, żeby potworzyłby ostro. Nie, to włączyłem. Potworzyłby ostro, tutaj byłoby zaparcie. No kolega właśnie ma tego sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści, on ma pięćset czterdzieści i sześćset pięćdziesiąt. No ale tak tu patrzyłem. Tak patrzyłem. Znaczy tak, mam, znalazłem tu książkę za siedzeniem i pokazuje to, że opona czterysta osiemdziesiąt a siedemdziesiąt profil to, to jest ta sama wysokość co pięćset czterdzieści razy sześćdziesiąt pięć, ale do przodu nie da się nic szerszego założyć. No może jakby te felgi rozszerzył, załóżmy, to coś by podziałało. Ewentualnie do tyłu sześćset pięćdziesiąt jakby wrzucił, nie? No ale tu mam nowe opony z tyłu, z przodu jeszcze jako takie. No i tak się zastanawiam, no. Może jakby ten przód wymieniał, to by właśnie walnął pięćset czterdzieści, no bo z tyłu były pięćset osiemdziesiąt, z przodu pięćset czterdzieści, tylko no martwi mnie jeszcze ta zwrotność, bo jak on tutaj ma taki promień wkrętu, a dojdą szersze opony, no to może jeszcze się zmienić, tak? Jeszcze się może zmienić, no i nie wiem, jak to będzie względem tyłu, tak? Bo ten tył jest zwężony, a tu będą opony ile? sześć centymetrów, czyli trzy, czyli rzekomo jeszcze powinien się tu śmiało liniować, nie?
Na to wygląda, ale tak go puszczam go w bruździe sobie. Jakoś takoś. Zobaczcie, jak on tutaj się drze. Drze się pod tą górę. No i na górze jesteśmy na zero. No i na górze jesteśmy na zero. No i ślizga się. Dosyć tam się ślizga. O, teraz to już go zagrzałem, ale to jeszcze chwilę go tutaj pociśniemy. No osiem na godzinę idzie na tysiąc osiemset. Zegar osiem sześć, nawigacja siedem dziewięć osiem, no. No to jest lekka ziemia już, o. Powoli zaczyna przyspieszać. Dobra. Może ja tu szybko, ojejku. Jeszcze żona jedzenie przywiozła. Jeszcze ten siłownik pod kierownicą, no jeszcze jest takich aspektów trochę. Mam nadzieję, że ta kamera nam tutaj działa. Tu leci spod dekla. Dobra. No, to jest dziewięćdziesiąt jeden stopni. dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt i pół. Widzicie? Tyle pokazuje. dziewięćdziesiąt dwa i pół. dziewięćdziesiąt trzy gdzieś na górze. Także to jest chyba... Chyba wina tego czujnika. Czujnika ile wam pokażę? O, trzysta osiemdziesiąt tam. trzysta sześćdziesiąt. Ja gdzieś tu strzelam na dole. Kolektor wydechowy czterysta siedemnaście. No a tutaj teraz znowu dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Mówią, że do stówy go można. Do stówy jest na zielonym. Rzekomo. Do stówy na zielonym. Ale to też nie wiem. O, mój fotel mi opadł. No, dopompujemy. Do stówy jest na zielonym. No i to jest tam około dziewięćdziesięciu dwóch stopni. Około dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Bzz. Ja sobie dodaję na obrotomierzu zawsze tego gazu. To jest takie moje przyzwyczajenie z Kuboty i to jest... I to nie jest, powiem wam, że zły sposób.
Bo on wtedy nam nie spada z tych obrotów podczas tego. No, z góry gdzieś około tysiąc siedemset. On nam nie spada z tych obrotów i po prostu mi się wydaje, że jest lepiej. Właśnie cofając, to on teraz spadnie na te około dziewięćset. No i tu zaczyna już pużysko tańczyć. No i tak to potem wygląda. No i widać, że ta ziemia dalej, o, jego aż przenosi. Mógłbym pogłębić, ale ja zaraz tu całą martwicę wyharatam, bo to naprawdę są to już takie miejsca niezbyt fajne, a ja go specjalnie właśnie tutaj rozkręciłem na cięgle, żeby, żeby tego przodu to wiadomo, że spuścimy ramiona i go wciągnie, a wtedy jeszcze jak na, ciąg-, na cięgle jest przyciągnięty, to nam ten tył wypłyca. No, przejeżdżamy przez ten moment taki twardy. No i leci dalej. No, czyli gdzieś tam w najbliższym czasie, jak już to wszystko sobie porobię, jak sobie dooram, porobię tutaj bezorkowo. No ciekawe jakby bezorkowo. Znaczy mi się daje, że samym tym gruberem by pojechał, ale jak kultywator pójdzie, to jest zamarznięte. To jestem przekonany, że tylko będę łapy zbierał po polu. No i nie wiem, jak to rozwiązać. Nie wiem, jak to rozwiązać. Przydałby się teraz jakiś Horsch Terrano, bo nad, jak on by był ciężki, to jeszcze mam do przodu ten odważnik wyspawany, bym założył tam te trzysta kilo, czy tam ile w nim jeszcze jest. No byłoby dziewięćset. I on jeszcze byłby wysunięty do przodu, to nie ma możliwości tutaj sześćdziesiąt sześć dwadzieścia Terrano ciągali i podnosili, a to jest troszkę mniejszy ciągnik od sześćdziesiąt dziewięć. Przede wszystkim jest chyba lżejszy. No bo jak ten ma sześćset kilo i waży siedem ton, a tamten wiem co Mateusz ważył swojego. Oni też właśnie mieli bez tuza, bez niczego, tylko pełny pakiet obciążników. No to około sześć i pół tony, no to, to macie pół tony w zapasie, no jak oni go podnosili, tu na tuzie te sześćset kilo wysunięte plus cięższy ciągnik, no to może by więcej by nie trzeba było po prostu mu dokładać, no ale skąd takie, skąd takie terrano tutaj wziąć, co? No sobie zobaczę od razu jak to w wrocie by jeszcze sobie poprawił wtedy, cyk, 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 już by zarównał. No ale przydałoby się fajnie sypnąć już nawozu, nie? Tak się zastanawiałem, no ale nie zakupiłem sobie soli. Trochę zająłem się trochę innymi sprawami, bardziej prywatnymi, no i... Ale...
Chce mu się mocno rozmawiać. No i tu też ten moment jest taki zbity. Do góry, do góry. Do góry, do góry, misiu. A, o, zobaczcie, zobaczcie. Jak wcale nie jest łatwo. Jak to słychać, jak się drze i takie... O, dobra, to już zwinę do góry. O, i wcale nie jest tak. Nie wiem, czy kolejnej ścieżki też nie trafiłem. Na to to tutaj wygląda, widzicie? Że jest uklepane z kół, wydaje mi się, że to jest ścieżka. No i prawie, że ostatnia skiba na nią trafiła. W pszenicy kilka zabiegów było. Dlatego ta kukurydza też mi się podoba. R S M. Tu wiadomo, gdzieś po polu. No i tu już można było chyba sypać ten potas na ten, ale to stopniało, to puściło. Przy moim mrozie to mi osiemdziesiątka nie zapali. No i nici stura. Teraz to jest ciapa. To jest ciapa. No i przydałoby się, wiecie, tak trafić właśnie w taki punkt, bo potem by się ładnie jechało moim zdaniem. Ciągnikiem trafić w taki punkt, żeby ta ziemia była przymarznięta bez śniegu, żeby było na minusie i wtedy <coughs> jakimś cudem osiemdziesiątkę. O! I to jest to przejście. Słyszeliście, jak zaryczał? tysiąc osiemset. Ale poszedł. Poszedł. Będziemy równać agrotomem. I zobaczcie, od razu tam jest odcięcie, widzicie? Z głębokiego wyszło na płytkie. No ale tu chyba nie ma co głęboszować tego pola, nie wiem. Tu pod spodem jest piasek, także tu niewiele narobimy. Chyba aniżeli dobrego. Może dobrze właśnie, że ta warstwa płuczna tutaj akurat delikatna jest. Czy może nie delikatna, tylko ona jest na pewno. Dosyć. Dosyć jest. Trzeba będzie po prostu zweryfikować te swoje pomysły, swoje maszyny. Co kupić, jak to kupić, żeby było dobrze. O, obracaj się, misiu. No, tu na pewno będę jechał. Te uwrocie bezorkowo. Tak już wam tutaj mówiłem. Tylko właśnie jak, tak, na dole, powoli, bez tego.
Ua! Widzieliście? Jak kółko mi chciało, chciało spłatać figla, ale zdążyłem. Zdążyłem. Zdążyłem tutaj z nim zrobić porządek. Już jest lepiej. Już jest lepiej. Gdzieś tam z pędu i wskoczyło za mną. No. No i tak to wygląda. Może odchylę trochę ta szyba, bo ona tak przyciemniona. Co wam mogę powiedzieć? To, że tutaj ta skrzynia biegów, wszystkie te mechanizmy, to tak cicho pracują. To jak otwierasz szybę, to jest takie tylko mm, pomruczenie. A w Kubocie ta pompa główna, chyba hydrauliczna, tak wyje, że tam nawet... Tam lepiej nie otwierać. <laughs> Tam lepiej nie otwierać. Tam lepiej po prostu nie otwierać tej szyby. No i tu gdzieś są pomysł, jak tam u sąsiada szedłem do żony przez działkę, to też takie poplądrowane te pole po tych myszach. Dziura na dziurze. Oni też tam, właśnie oni to jako jedyni chyba w naszych tu okolicznych wioskach robią bezorkowo. Choć w tym roku orali pod rzepaki. Orali pod rzepaki. No ale każdy gdzieś tam mają właśnie pług w razie czego i nie wiem, co będą tu na tym polu robić, ale no tutaj jest akurat no wiele tych wiele tych dziur, ale jak oram ja tutaj, to powiem wam, że wreszcie chyba wiecie, co zrobił te myszy, bo ja już się mocno o to martwiłem, bo w tym rzepaku mi tak plądrowały, ale oram, oram, oram. Orałem tam ten duży kawałek, tu jestem tutaj, no i powiem wam, że póki co tych mysz nie ma. Ojciec mówi, synu, wyniosło się na miedzę. Ja mówię, tak, a skąd ojciec wiedziałeś, że ja akurat przyjadę pługiem w styczniu orać? <laughs> Mówię, jakby coś tu siedziały w polu. Ale powiem wam, że nic nie było.